Cześć, z tej strony Kamil Piórkowski i dzisiaj zagram w koło plotka. Czym jest rafa koralowa? Rafa koralowa to jest to, co tworzy się w oceanie i mamy to na dnie oceanu. Możemy to podziwiać nurkując bądź snurkując. No i jeśli nie dbamy o środowisko naturalne, to ta rafa niszczeje, także powinniśmy dbać o przyrodę. Szybki rachunek sumienia. Których zachowań w programie szczerze żałujesz? Kurczę, jestem takim człowiekiem, który niczego w życiu generalnie nie żałuje, ale wydaje mi się, że w programie troszkę zbyt szarżowałem i myślę, że nie powinienem tak palić za sobą mostów po prostu. No i czasami ugryźć się w język. Nie wyjdę z domu, dopóki nie pościelę łóżka. Czego brakowało w hotelu Paradise? Wydaje mi się, że bardziej takiej ekipy, która nie przyjechała tam tylko odpoczywać, ale faktycznie grać w tą grę. Nim wszyscy w ogóle zaczęli kumać, o co tam chodzi, to wiadomo, były lepsze, gorsze chwile, podziały na grupki, ale jakbyśmy bardziej byli tak nastawieni na to, że jednak to jest rywalizacja i dziewczyny też by były takie, że okej, pokażmy chłopakom tam, że chcemy też pograć, to byłoby ciekawiej. Tak było tak, że no, miejscami było nudno po prostu. Mogłoby być jeszcze lepiej. Moja pierwsza praca to była gastronomia, to było gastro i jeszcze nim w ogóle zacząłem być kelnerem czy tam barmanem, to zaczynałem w ogóle od sprzątania w gastronomii także. Którą polską gwiazdę porwałbyś na randkę? Dorotę Rabczewską. Podobają mi się pewne siebie kobiety, które konsekwentnie dążą do celu. Z kim na życia zamieniłbyś się na jeden dzień? Z Danem Bilzerianem. Chciałbym zobaczyć, jak to jest.
Czemu?
O, to jest facet, który właśnie w sumie wyszedł z dużą wygraną z turnieju z pokera, później zaistniał na Instagramie, a później przerodził to po prostu w biznes. I może zainspirowałbym się czymś, może coś bym wykorzystał w swoim życiu, bo ja teraz też gdzieś tam mam swoich odbiorców na Instagramie, a chciałbym to przekuć dalej w biznes.
Szybkie strzały. Smażone. Skarpety. Dominika. Artur. No dobra, Ibisz. Chudnąć. Trzymać michę. Teraz sport. Z kim w programie mi najmniej iskrzyło? No na pewno nie zaiskrzyło z Magdą Jankowską, <laughs> zdecydowanie. Madzia to jest taka osoba, której nie chciałbym spotkać w życiu prywatnym i gdzieś stronię od takich osób. No i nie dogadywaliśmy się w programie zdecydowanie, zresztą to chyba widać w każdym odcinku i to jest chyba jedyna osoba po programie, z którą aż tak nie dogadujemy się teraz, bo wiadomo, program już się skończył, każdy ma swoje życie, a ona dalej to przeżywa. Czy wspierasz kobiety w trakcie ich strajku? Jak najbardziej. Byłem na strajkach, w sumie to trzech. Jeden przeszedłem od początku do końca, zebrałem się ze swoimi przyjaciółkami, nie mieliśmy czasu pogadać, one mówią, że idą na strajk, ja mówię, no to przy okazji pogadamy i postrajkujemy. Wszystkie trzy były w Katowicach. Co pięknie pachnie. Piękne kobiety pięknie pachną, takie eleganckie, zadbane. Oglądając Hotel Paradise, to kurczę, strasznie dużo rzeczy mnie zaskoczyło, bo zaskoczyło mnie na przykład to, jak szybko Artur zaczął grać przeciwko mnie. Myślałem, że to się zdarzyło trochę później, bo tam gdzieś tam w programie to wyczułem, że zaczął się odwracać, ale on już wcześniej tam gdzieś wyczuł we mnie rywala. Już wcześniej mocno ze mną rywalizował. Zaskoczył mnie też ten montaż, gdzie jednych uczestników troszkę wybielają, bo nie oszukujmy się, byliśmy tam 40 dni razem i naprawdę wiemy, kto jaki był i kto co powiedział. Niektórych troszeczkę wybielają, a na niektórych czekają tylko na ich potknięcie. Wiecie, na przykład scena z parkietu, cały czas jest cicho, nic się nie dzieje i ja czymś i oni oczywiście muszą to puścić. Jak byłem mały, to zbierałem karty z Dragon Balla, z chipsów, Chio. Zjadłem strasznie dużo tych chipsów. Wyznam wam, że zawsze, od młodzieńczych lat zawsze sobie kupowałem samochód, na który nie było mnie stać. Nie? Zawsze najpierw kupowałem, a potem zastanawiałem się, jak to utrzymać. Tak w ogóle było z moim pierwszym takim samochodem wymarzonym. Kupiłem sobie Porsche, a potem otwarłem firmę, bo nie szło go utrzymać. I do teraz tak mam i mam takie ciągotki, już myślę, na jaki zmienię i też jest taki, który jest troszkę poza zasięgiem, ale to mobilizuje też do pracy, nie? Więc może to nie jest do końca takie złe.
Czy przedmiotowe traktowanie kobiety jest dla ciebie akceptowalne? W ogóle w tym programie tak się utarło, że jeśli kłócę się z Magdą, to nie szanuję kobiet wszystkich, ale ja się z nią kłóciłem przez to, jakie wartości ona reprezentuje sobą. I to nieważne, czy to by był mężczyzna, czy kobieta, po prostu nie akceptuję takich osób w swoim życiu, ale to nie znaczy, że jestem szowinistą, czy że przedmiotowo traktuję kobiety, broń Boże, szanuję kobiety. Lubię kobiety, mam agencję hostess, więc większość pieniędzy w życiu tak naprawdę zarobiły dla mnie kobiety. Dobre wyznanie, w które na pewno nie uwierzycie, to, że chodziłem do logopedy, jak byłem mały i chodziłem dosyć długo, bo chyba 2 lata, ale nic nie wyszło i dalej mówię rabarbar. Także się wszyscy śmieją. Czemu Bartek cię wyrzucił z programu? Myślę, że presja grupy. Cała grupa obawiała się najmocniejszego zawodnika, więc posłała go do domu. Ale nie mam za złe tego Bartkowi. Już omawialiśmy ten temat wiele razy. On mówi, że mógł zrobić inaczej, że niepotrzebnie poddał się presji. Byłem nawet na jego walce w Puławach. Kibicowałem mocno, niestety nie wygrał, ale Bartek, nie poddawaj się. Następna walka będzie twoja. Moja ulubiona potrawa to polędwica wołowa krwista. Byłem bardzo pilnym uczniem i całkiem grzecznym. Gdzieś tam później z czasem się tak rozbrykałem. Kiedy mężczyzna przestaje być dżentelmenem? O, dobre pytanie. Ja myślę, że sami dla siebie ustalamy te granice i po prostu żyjmy zgodnie ze sobą, z tym, jak uważamy, z tym, co wydaje nam się, że powinniśmy robić. I tyle. Nie zamykajmy się w jakichś sztywnych ramach, tylko niech każdy robi tak, jak uważa. Nie jem ogórków. O, nie lubię ogórków. To jest taki inny niż wszyscy. Jakie dźwięki lubisz? Lubię dźwięki swoich ulubionych piosenek, to na pewno. Lubię, jak ktoś ma taki radiowy głos. Dobrze się kogoś wtedy słucha. Późno nauczyłem się pływać, bo dopiero jakoś 2 lata temu, ja w ogóle późno tak wiele rzeczy zacząłem robić, bo nie wiem czemu gdzieś wcześniej nie było na to czasu albo nie było zapału. Nie wiem, co się stało, ale na przykład nauczyłem się pływać dopiero 2 lata temu, bo wymyśliłem sobie, że Popłynę katamaranem po jakichś wyspach i tak głupio by było pływać na tym katamaranie, siedzieć 10 dni i nie umieć pływać, więc wziąłem sobie trenera i chodziłem 3 razy w tygodniu i teraz pływam całkiem nieźle. Nie noszę ze sobą portfela, wszystko chowam w kejsie i wszyscy się dziwią, że mój telefon jest jakiś taki zakrzywiony, ale zawsze gubiłem portfele, zawsze mi gdzieś wypadały, szukałem, wyrabiałem te dokumenty jeszcze raz. Telefony też gubię, ale nie tak często. Za czym tęsknię? To jest dobre pytanie. Na pewno za tą beztroską, którą miałem w młodzieńczych latach. O, to było super. Wystarczyło tylko pójść do szkoły, odrobić zadanie domowe, troszkę się pouczyć i w sumie to było na tyle. A teraz ja w ogóle prowadzę listy zadań w telefonie i czasami jak na nią spojrzę, to się nie kończy i tylko dopisuję kolejne. Dużo rzeczy jest na głowie, dużo rzeczy jest do zrobienia. Także no, tęsknię trochę za tą beztroską młodością. Czereśnie podkradałem sąsiadowi, bo jeździłem do dziadków do Ustronia, tam mają domek i sąsiad miał zawsze takie dorodne czereśnie i część gałązek wchodziło na naszą działkę i wystarczyło postawić drabinę i można było skubać. Jak byś zareagował, gdyby to tobie ktoś zadał fizyczny ból, tak jak miało to miejsce, gdy wykręciłeś sutki Łukaszowi? No, nie przesadzajmy, że to wykręcenie sutka to był jakiś niesamowity ból, którego nie można wytrzymać. No nie wiem, jakbym zareagował, bo Łukasz mi sutka nie wykręcił. Także ciężko mi się postawić w tej sytuacji, ale myślę, że nie przeżywałbym tego tak jak on. No i tyle. Kochany, spryt masz, ile z siebie dasz. Z buzią pełną słodkich pianek wyśpiewaj swoje 3 hiciory. Widzowie w komentarzach odgadną, co to za piosenki. Let's go! Tylko gdzie te pianki? Dobra, ładujemy te pianki.
Chciałbym być marynarzem, podróżować, zwiedzać świat, wiele pięknych, pięknych kobiet znać. Jak anioła głos usłyszałem ją, powiedziała patrz, tak to on.
Po co naśmiewałeś się w tak okrutny sposób z Magdy? Było naprawdę super, to jest mój pierwszy raz z Plotkiem, a więcej w kole Plotka Ekstra, link w opisie. No i papa, żegnam was gorąco, buziaczki.